No i co dzisiaj na śniadanko? Na śniadanko dzisiaj nektarynki, figi, już zaczynają się, są figi. Oczywiście burek z serem i arbuzik, mniam, mniam, mniam. A za oknem? A, zapomniałem powiedzieć, ile zapłaciliśmy, no tak. Za zakupy w sklepie, czyli za Nesquik, sami widzicie, płatki, musli, margaryna jakaś. Zapłaciliśmy 82 kuna. Za burek i francuską 45 kun. I za warzywa wszystkie, czyli owoce tak naprawdę, czyli figi, arbuz, nektarynki 80 kuna.
Never thought that the world could be turned upside down in a simple game of hide and seek.
My trafiliśmy właśnie 16 sierpnia jest święto Matki Bożej Szkaplerznej i tu są właśnie informacje.
Nie sierpnia, tylko lipca.
A tak, bo u nich sierpnia to jest lipiec. Zaprosimy was na przechadzkę dzisiaj po Postirze. Tamten dom pomiędzy właśnie drzewami to jest nasz dom, w którym my mieszkamy.
Drzewami.
Tak trafiliśmy, że mamy z okien widzimy kościół. Wejdziemy, pokażemy wam.
Na wschód od kościoła parafialnego w 1988 roku zostały odkryte pozostałości trójnawowej bazyliki. Obok jest bazyliki krucyfiks z krzyżem, fragmenty kamienia. I mają one cechy rzeźby z VI właśnie wieku.
Trafiliśmy na próbę jakiegoś zespołu. Pewnie przygotowują się na wieczór. Będzie klimatycznie.
Pokazujemy wam młode granaty. Tak wyglądają. Drzewko z granatami. O, nie wiem, czy złapię, czy nie złapię. Mrówki oblazły to, ale potem pewnie będzie dobrze. I to jest normalnie przy uliczce, gdzie ludzie chodzą. I kiwi. My pierwszy raz byliśmy taki w szocku, że kiwi rośnie tak jak winogron praktycznie. I ludzie używają je normalnie, żeby sobie zacienić właśnie o tarasy gdzieś tam i te kiwi jest bardzo dużo. A po drugiej stronie <clears throat> tu jeszcze są co prawda zielone, ale zobaczcie, figi. Figi. Aby nie być drzewem figowca, które nie wydaje owoców. Dużo w Chorwacji jest takich zabetonowanych plaż, nie? Że są właśnie żwirki, jakieś kamienie, ale jest też dużo betonu. My w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do takich plaż,
Piaskowy.
<laughs> że są długie, długie, długaśne. Tutaj piaskowych jest bardzo niewiele. Z reguły one są jakoś tam też tak, jakiś żwirek nasypany.
Sztucznie tworzone w ogóle.
Tak wyglądają takie przy plaży dosłownie. Zobaczcie, jak to jest blisko. Takie laski różne. Sobie tak mówimy.
Iglaste przede wszystkim. <laughs> Taka refleksja, żeby się podzielić, jak wygląda taki dzień w Chorwacji. Że ludzie w tym czasie, kiedy jest najgoręcej, po prostu mają taką swoją siestę, taki odpoczynek. Wtedy nawet pozamykane są okiennice. Nie ma takiej możliwości, żeby w tym momencie <laughs> czasami nawet skorzystać z jakiejś restauracji.
Tak,
Najczęściej one są po prostu pozamykane wtedy. I wieczorem dopiero rozpoczyna się tak naprawdę taki czas jedzeniowy. <laughs> Teraz na przykład godzina 18 to jeszcze jest za wcześnie, tak nam się wydaje, nie? 19, 20 zaczynają być oblegane wszystkie możliwe knajpki. I wtedy je się w zasadzie nie obiad, ale taką obiadokolację. Chociaż wyglądające na obiad.
w ogóle czemu my lubimy w ogóle Chorwację, nie? Po co taki kawał drogi jechać? Moja żona dlaczego lubi Chorwację?
<laughs> Dużo jest takich powodów, ale na początku to była ciekawość innego kraju. Na pewno przekonywujący jest fakt, że tutaj pogoda zawsze jest taka wyśmienita, słoneczna. Nawet jeżeli przez chwilę są jakieś chmurki, to bardzo szybko to się zmienia. Raczej przewidywalna.
Ja lubię dlatego, że jest po prostu czysto. Że no mało jest osób palących na przykład w restauracjach, czasami się zdarzają. Mamy porównanie do Albanii na przykład, to tam nas bardzo to męczyło, ludzie wszędzie palą, papierochy są po prostu rzucane, plucie jest w restauracjach na podłogę w ogóle i tak dalej. To jest nie nasza kultura, nie? Tu jest bardzo blisko po prostu naszej kultury, bardzo bliski jest język, też zachowanie. W ogóle oni są bardzo otwarci, tacy...
Czyli jest to kraj też katolicki, więc jest nam bardzo bliski, bo jest podobna kultura. Mają też dużo szacunku do kościoła, do tradycji, dużo przykładają wagę do tego. Widzimy też, że jeżeli nawet jesteśmy w restauracji, jesteśmy tak traktowani po prostu po europejsku. Dla porównania właśnie w Albanii, o której mówił Łukasz, doświadczaliśmy tam zupełnie innego stylu, gdzie kobiety były traktowane dużo gorzej.
No bo tam jest muzułmańska kultura, nie?
Tak. No mężczyźni, no właśnie przeciwnie, nie? Bardzo byli tak podnoszeni.
No. To jeszcze będziemy mówili, dla nas to są plusiki, nie?
No jest też...
Mega, mega czysta woda i są góry, właśnie jesteśmy prawie w górach, nie?
Tak.
Są góry, które wchodzą, bardzo wysokie zresztą, które wchodzą w krystaliczną wodę. Naprawdę jest bardzo czysta tutaj woda, przejrzystość to jest 40 metrów. To jest coś niesamowitego, nie? No i co? Coś chciałeś powiedzieć, ale przerwałem jak zwykle.
Właśnie myślę, <laughs> też o tych górach mówiłam, że każdy się może odnaleźć, można pochodzić, a można też popływać, można poodpoczywać.
Tak, więc miłośników, tylko tak, tutaj jakby wiecie, no jak jest tak 35 stopni cały czas, to w górach jest 40, to więc tutaj trzeba chodzić z rana w góry. <laughs> Nie ma lekko. Dobra, dalej będziemy gadać jeszcze, to tylko tyle. Zobaczcie, dalej droga przed nami.
Znowu jesteśmy.
Znowu jesteśmy gdzieś tam w jadłodajni. Zamówiliśmy sobie dzisiaj co?
Jak ty to nazywasz? To jest porządna konoba.
No jadłodajni, no dobra, no porządna, porządna. Zamówiliśmy sobie półmisek z ryb. My tam rzadko w ogóle w Chorwacji bierzemy ryby.
Tylko bardziej jakieś krewetki, nie? Coś, jakieś takie kalmary, ale ryby, bo one, tak, bo one są generalnie drogie, więc sobie pozwalamy raz tam na cały rok, po prostu jakiś półmisek.
Czyli owoce morza bardziej. Na cały rok.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Mhm.
A że dzisiaj piąteczek, piątunio, no to my, pomimo tego, że jesteśmy na wyjeździe, to też próbujemy jeść rybki. No, to potem pokażemy pyszności. A w ogóle tak, to jest, pokażemy, gdzie jesteśmy, tak o. Niedaleczko w ogóle nad morzem, o tak. Konoba się nazywa Gustirna.
Gustirna.
My tu byliśmy wczoraj i było bardzo dobrze, a to są nasze dzieci, tak, pozdrawiamy. Dobra, bo one nie bardzo chcą być pokazywane, nie to co moja żona, nie? Moja żona cały czas pokaż mnie, pokaż mnie, no to pokazujemy po prostu, dobra, wystarczy.
Ciągle się dzieli na ten film.
Przeszły nasze talerz dla dwóch osób ryby, tak. Magda ma takie coś, Mateusz.
Wiem, ja sobie zrobię zdjęcie rodziców.
Ale zobaczymy, jak to będzie smakować, nie? I jeszcze na sam wieczór jesteśmy no, na takiej promenadzie, tak to się nazywa, przy samym morzu.
No tak można powiedzieć.
No i wiadomo, życie tutaj po prostu o tej porze, czyli jest godzina 21:13, w ogóle dopiero zaczyna jakby miasteczko żyć. To jest wioska.
Tak.
No i trafiliśmy na jakąś, jak to się nazywa? Fanty, w sensie takim, że jest losowanie różnych, loteria fantowa i za chwilę jakiś tam koncert będzie, ale wiecie, mamy taką jedną taką sugestię w ogóle, nie wiem, zastanowienie mnie, no.
Mhm. Znaczy takie zastanowienie dla nas może, nie? Zauważyliśmy, że tutaj cały czas są puszczane piosenki chorwackie i wśród jakby słów, które tam są użyte, to są właśnie słowa Dalmacja.
Tak, że chwalimy Dalmację, cieszymy się Dalmacją, nie?
Tak. Czyli śpiewają piosenki o swoim kraju, o swoim rejonie, w którym mieszkają.
Że nie... Kraju.
Nie wstydzą się tego. Nie słychać tutaj piosenek jakichś zagranicznych, tylko właśnie ich tutejszych chorwackich.
Lokalne, wszystkie mają taki specyficzny, pewnie coś tam słyszycie w tle, specyficzny zaśpiew, jakąś taką tonację i też takie dźwięki, one są nie do podrobienia, nie?
Tak. No trochę to nas zachwyca, że tak przez porównanie, że my tak właściwie lubujemy się jako Polacy w tej zagranicznej muzyce. Jakieś festyny, które odbywają się w naszych miastach, przede wszystkim na tym się chyba tak jakoś skupiają.
I mało jest takiej lokalnej muzyki, nie?
No, tak.
W ogóle gdzie siekolwiek pójdzie, wszędzie słychać zagraniczne, a oni się nie wstydzą, cały czas jest muzyka po chorwacku, tak, tak.
Taki patriotyzm lokalny, nie?
I po angielsku mówią oczywiście do nas, ale jak gdyby cały czas jest słychać ten taki Dalmatyńskie nuty. No to taka właśnie na koniec dnia refleksyjka. Może u nas trzeba, nie? Więcej takiej polskiej muzyki, ale takiej charakterystycznej dla Polski, nie?
No tak.
Dobra. Dobrej nocy chyba na dzisiaj. Zobaczymy.